Zobaczę.
No to dobra, ja włączam nagrywanie. Dzień dobry wieczór.
Ja się nie witam.
Witam wszystkich.
Co ty robisz? Co ty robisz, człowieku?
Bawię się. Jak już mam tego, to chociaż miejmy z tego zabawę jakąś.
Yeah. Ty się witasz, serio? Po co się witasz, stary? Wita się tylko dąże kobita. Jak jest przez męża mocno bita.
Każdy ma swój styl. To przez grzeczność. Człowieku, trochę grzeczności nie zaszkodzi czasami. O, tam jakiś demoman. Ciekawe jaki. Niech zgadnę, pewnie będziemy mieli demo duel.
Demo dupę. Chyba raczej.
Ten demoman.
<laughs> Nie wiem. Zabijesz mnie? To jesteś ty? Czy to jesteś ty?
Jeśli demoman i to jesteś ty w pirackiej czapce, to pewnie ja.
Ta. Dobra. Nie wiem, czy się...
Dobra, pewnie mnie ubije tamten scout.
Uuuu, <laughs> lol.
<laughs>
Ale to kurde. Fuck. To miałem szczęście, bo ci ktoś pomógł. No. Sam się zabiłem chyba.
To raczej tobie ktoś pomagał, bo mnie ktoś jeszcze atakował z boku. Dobra, to swój jest. Tylko że ja...
Tam był Pyro.
Wypadła mi amunicja z granatnika. A mówiłem!
Dobra, zaraz zobaczymy. Co mówiłeś?
Jest taka seria Team Service Announcement. Tam jest odcinek o tym, że ludzie nie doceniają granatnika zwykłego. A on ma w sobie wielką siłę czasami.
Wow, co mnie tak uderzyło?
Wow, no to się sam zabiłem! <laughs> Brawo dla mnie. Dobra.
Okej. Idę robić place'y jakieś śmieszne.
Jakiś afker. Wiecie co? Zrobię coś takiego. Usunięcie... To ten. Usunięcie gracza.
A co ty robisz?
Nie, czekaj. Nie, bo jakiś koleś był awkował, ale już się ruszył akurat. Jak zwykle.
No.
Ostatnim razem, kiedy chciałem też głosować, to się też akurat ruszył gościu. Dobra, koniec tego miłego. Koniec miłości i majtki na dupę.
No! Robimy kupę. Dobra, kurwa. Nie wiem, czy mi się... O, fuck, jak tam jest.
Dobra, to chyba swój, bo zmienia broń, ale to też można u demomana. Dajesz. Ja się ciebie, Heavy, nie boję. Fajne są te quake'owe.
O! Yeah!
Już po tobie, koleś. <laughs> Albo i nie.
Jaki koleś? O yeah! Yeah, kurwa, to mi się podoba, dobra.
Poczujcie moc mego granatnika. Wiesz, że masz szpiega chyba na plecach?
Miałem szpiega na plecach, a teraz mam na plecie chyba.
Wow! Dobra, teraz to tobie się place udał.
Kurde, jakbym miał Ubera, to może by się dało zniszczyć tego sentry. Dobra, zniszczyłem inżyniera przynajmniej. Czekaj, tylko się jeszcze podleczę. Oki, idziemy kurde na tego sentry.
No to próbuj.
Dlaczego mi się kurwa Uber skończył kurwa w 15 sekund? O, przepraszam, kurwa, w 15 dziesiątych sekundy.
Może to był Uber na zasadzie przeskakiwał między graczami, albo to był Uber na zasadzie możesz włączyć w trakcie, nie wiem.
Ja pierdolę, no kurwa, patrzę, mam kurwa ten Ubera, nie?
Nie umiem...
Wychodzę za rogu, nie ma Ubera.
Nie. A ty a wyście się tam ustawili nieźle, z tą wieżyczką.
Zajebiście. Nie wiem nawet. O, czekaj, to jest jakiś kurde heavy.
A u nas jest szpieg.
O!
No, wygrałeś, bo mnie zablokował szpieg, a...
O, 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 o.
Mroczny, ale nie tak bardzo. Jak rozumiem, pewnie jakiś twój widz. Albo...
Ten tam znowu kurde buduje te swoje sentries. O! O nie, panie inżynier, kurwa.
Mało to praktyczne... No na poważnie.
Tak, na poważnie, proszę ciebie.
Jakiś...
Ej, a, wszystko zapujemy, wszystko rozpierdalamy. Zajebiście normalnie.
Dobra, nie korzystam z tego teleportera, bo on był warty, bo stoją tam tylko i kampią. Jeden szpieg, jeden soldek. Po prostu gotowi są, żeby wymierzyć. A ty, niedobry.
Myślę, że dla mnie dobry.
A co, może jesteś dobry? Jesteś w przeciwnej drużynie.
Coś trafisz w końcu?
Trafiam twojego medyka.
<laughs> Ha! I co? I co? A? Kto jest kurwa? Kto jest Gieci? Kto jest Gieci?
To ja z nadleczeniem to też byłbym mocny w gębie.
Stary, co ja mogę poradzić na to, że mam fanów?
I w chuchu przy okazji.
Dobra, on pójdzie sobie tamtędy, zaraz pójdę go załatwić. Co tam, ziomek? Chcesz granata na ryj? Dobra, nieważne. O, chwila.
Co tam?
Ej, ej, czekaj, zostaw go tutaj.
Dobra, to był szpieg. Tam jakiś szpieg.
Co ja zrobiłem najlepszego? <laughs> Lol.
Coś super głupiego, jak rozumiem. Nawet widzę na...
No, zabiłem sam siebie.
Spoko mi się też zdarzyło. <laughs> I to też w głupi sposób.
Tak.
Szpieg leży. U, kaczka.
O.
Kaczko, przesuń się. I fail.
Yeah, wygraliśmy. Wygraliśmy, proszę ciebie, jak zwykle zresztą. To było do przewidzenia zresztą,
Dead.
bo ty grasz w przeciwnej drużynie.
Głupi ma zawsze szczęście.
A! O, jasne. O, teraz jesteśmy... Czy my jesteśmy razem?
Nie, nie jesteśmy.
Nie! Nie, nie jesteśmy. Teraz ty atakujesz, a tylko po prostu się zmieniły role, ta? Dobra, zajebiście.
Teraz zmienił się rola.
No.
Wiesz co? Nie, inaczej to zrobię. Teraz właśnie się bardziej przydam.
Czekaj, w ogóle ile to jest, ile znajomych? Chyba jest mroczny, zajebiście, jest mroczny, mroczny i mało osób, kurczę, znajomych jest tutaj na serwerze. Dziwne, pewnie wszyscy w szkołach. Ale kurczę, no ostatni dzień.
Na pewno na Wigilii klasowej, jak nic.
Na Wigilii klasowej, kurde. Nawzajem się tam, kurde, wiesz, no.
Ci, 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 ci. Nie demoralizujmy młodzieży.
Dobra.
Bo ciebie dużo młodych ogląda.
Dobra, zobaczymy, kurde, jak mi w ogóle pójdzie. Puszowanie na demomanie to będzie trochę słabe, ale nieważne.
Po moim przykładzie widziałeś, że może być słabe. Powinienem wskoczyć na inżyniera i wypróbować jedną sztuczkę.
Nie chcę cię hejtować, nie? Ale wydaje mi się, że już, kurczę, pewnie rozstawiłeś całą masę. Tu. Ło, dajemy. No, no, o, no kurde, czemu moje kurde pociski? No to jest grane. O, fuck!
O!
Jak się kurwa skurwysyn rozstawił tutaj. Fuck, ale zjebałem. Widziałem to i...
Ja mu trochę pomogłem też. <laughs>
Dobra, nieważne, zaraz to załatwimy jakoś.
Jak masz ogarniętego medyka, to wygrałeś już w tym momencie z tym wieżyczką. Ale jak nie masz?
No to, ale jak nie, niestety nie mam. Ło, ale o, teraz mam ogarniętego.
Pewnie masz medyka na zasadzie...
Ja pierdolę, jaki ten koleś jest kurwa zjebany, serio.
Kto? Twój medyk czy jakiś...
No kurwa, co? No znowu kurwa Ubera mi wyłączył.
Może to ten medyk, co cię troluje?
Ja pierdolę kurwa, nie, tego kurwa mrocznego zaraz pierdolę z listy znajomych, nie? Serio.
<laughs> Brawo, koleś. Właśnie się sobie załatwiłeś bana na liście znajomych Kruszakusa.
No. No ale kurwa, no znowu kurwa, dwa razy pod rząd kurwa Ubera kurwa miałem i nie miałem kurwa po chwili, nie?
Pozdrowienia. Surprise, motherfucker.
Surprise, motherfucker. Dobra. Niszczymy kurde, no jest kurde, wreszcie sentry gun zniszczony.
Gorszy od serdecznego szwagra w plecy jest serdeczny wyłączony Ubery.
Ban z list na liście.
O, przylagowało mnie chwilkę. I straciłem właśnie jedną broń.
No to jest, nie bo to jest sentry kurde, ja tam spierdalam stąd.
Hello! Wiesz, że to jestem ja, który co mnie goniłeś?
No wiem.
Ale nie dogoniłeś.
Ale no nie dogoniłem, ale kurde.
Choć... Ale zmusiłeś mnie do wywalenia całej amunicji z granatnika.
Ale kurwa serio ten... O, okej, puszujemy.
Zaraz to nadrobimy.
No tam za rogiem jest kurwa, to cały sentry to jest niefajne.
Zobaczymy, kto wygra tym razem.
A ja nie walczę z tobą, tylko próbuję rozwalić centry.
W sumie słusznie. To jeden z ważniejszych celów w tym momencie tak naprawdę dla ciebie powinien być.
No, ale ciebie za chwilę kurde zniszczy, no właśnie.
Nie zniszczył ktoś inny.
O, yeah!
Ale to nie ty mnie zniszczyłeś, więc nie liczę się.
Ale, no nie. O, yeah! O, fuck! Trochę ich tam jest. Trochę ich tam było. Para! Nara! Para, nara. Tak, chwila.
Jakiś mało ogarnięty ten inżynier.
No, tak wszyscy tutaj trochę.
Niezbyt się ogarnął, że go właśnie załatwił Spy i jego sprzęt.
Czekaj, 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 czekaj.
Aha.
O!
Zamrożony szpieg, he?
Ciekawe, czy wpadnie na to, że właśnie... Ciekawe, czy wpadniesz na to, że cię właśnie pocisnąłem. Szmato!
Mnie nie.
Nie wpadł na to! I dobrze. Okej, uwaga, chwila.
Dobra, dobra, dobra.
Czekaj, czekaj.
Dobra.
O, panie, kurde. Panie, ja dam kryty na śniadanie. No. Jeszcze sam kur...
A ty tu, a to mendo jedna, tu się skitrałeś.
<laughs> Co tu się dzieje, kurwa, w ogóle? Wy jaki...
Saigon się dzieje, a co to ma się dziać?
No właśnie widzę, kurde, że to jest po prostu Saigon totalny. Czekaj, bo tutaj nie mogę trafić typa.
Bum.
Muszę się przeładować.
<laughs> Może wrócę na Soltka. Zobaczymy, jak mi nim pójdzie.
Czekaj. No kurwa, czemu się zablokowałem? No. Ja pierdolę, jebana kurwa rakieta mnie zablokowała. Kurwa.
A to pech.
Przesuwałem przez cały czas w stronę kurwa tego pieprzonego pyro, który mnie właśnie zabił. O.
Dobra, dzisiaj mi trochę słabiej idzie na tym demomanie.
Dlaczego masz dopiero 9 punktów?
Bo nie gram na soku. Chociaż powiem szczerze, demoman też całkiem nieźle sobie radzi. Ale demomana trzeba umieć ogarnąć się, no to się trochę inaczej działa się. Bum. I od razu odmiana miła.
No, no, no kurczę, nie wierzę, nie wyszedł na...
No, od razu inaczej.
No, teraz kurde, to mi się podoba.
Demomana trzeba praktycznie spamować pod nogi, a Soltka trochę łatwiej trafić. Choć Soltkiem też trzeba spamować pod nogi.
O, czekaj, czekaj. Dobra, nieważne, tutaj sobie pójdę.
No daj, niech ktoś tutaj podejdzie. Ha, 5 minutes left in the mission. Ja pierdzielę, wy tam spamujecie ten kurde, serio. Nudzi się wam? Życie wam niemiłe, ha? Okej, co tu się dzieje?
Dobra, zdjęty.
Kto jest zdjęty?
Snajper, który się skitrał na górze i kolejny afker. Gibus, pyrookulary. Nieważne, nie będę tego komentował.
Co, coś mówiłeś?
Że u nas jest afker na spawnie. Czapka Gibusa, pyrookularki. Nie będę tego komentował. A wy znowu tam na górze, he?
Nie, tutaj wcale nas nie ma. Wcale nas tutaj nie ma, proszę ciebie. To jest jakaś ściema w ogóle.
To ty tu nie ście...
Tam nie ma nikogo, stary, tam nie ma nikogo. Nie widziałeś żadnego z nas tak naprawdę. Nie widziałeś tutaj po prostu, nie widziałeś nikogo.
To... A kto mnie przed chwilą zabił? Kurde blaszka.
Nie, tam nikogo nie było tam, proszę cię.
Uwaga.
Na co uważasz?
Musiałem sobie kichnąć. Ktoś mnie chyba obgaduje.
Nie, nie, na pewno nie jestem tu też ja.
Ja wiesz, to było takie japońskie przesądy, chociaż nie wiem, czy to faktycznie tak jest.
To było Wasabi Challenge, pewnie.
Nie, że jak kichasz bez powodu, to cię ktoś obgaduje. Leżysz.
Nie, nie, nic nie leżę. Nic, stary, nie leżę.
Ale soldek leży jakiś silver, nie wiem, czy to od ciebie.
Nic, kurde, ja nie wiem, co ty w ogóle ćpiesz, człowieku.
Ja? Co najwyżej frugo.
Czy my znowu wygraliśmy? Czy mi się wydaje, czy my znowu tam wygraliśmy z jakiegoś... No nie, nawet nie będę tego robił, nie? Po raz kolejny wygrana. Stary, normalnie, coś tam, proszę ciebie. Logan, 14 punktów, ja 56, co jest grane? No powiedz mi, stary. A?
Czekaj. Bo jeśli cała drużyna jest słaba, no to sorry. To już nie jest kwestia jednego gracza. Ciekawe, jak wyjdzie to głosowanie. Odrzucono, oczywiście.
A co tam mówiłeś, że co?
Włączyłem głosowanie nad wymieszaniem drużyny, ale no niestety, jak wyszło, jak wyszło. Jak zwykle nikt nie chce mieszać. Zwłaszcza wygrywająca drużyna. Oto taka klątwa autobalansu. Kiedy trzeba, to wymiesza, a kiedy trzeba, to nie działa.
A po prostu przez kogoś jest ssana pała. <laughs> Żartuję.
Nie skomentuję tego.
Nie no, żartuję oczywiście. Dobra, teraz nas pociśniecie pewnie na życie. No.
O, co to?
Co ten chłopak?
LOL, ale się ustawiłem fatalnie.
No, aha, ja wiem, to jeszcze jest wielu takich właśnie heheszków, śmieszków. Uuu, no znowu kurwa, myślałem, że mam Ubera i po chwili go nie miałem. Ejtwy. Co ten koleś próbuje? Serio, co on tworzy?
A on... Nie wiem, a jakiego on ma Ubera? Zwykłego?
Ja nie wiem kurwa, co on ma znowu, nie? Czy ma jakiegoś crit... Właśnie może ma Kritzkriega.
Nie, to jeżeli to nie jest zwykły Uber, to znaczy to chyba jest ten Uber... A nie, nie widziałem u ciebie znacznika, bo jest też taki Uber, który zapewnia ci...
Kryty.
Nie kryty, tylko... Kurde, uciekło mi słowo. Nie, to na pewno nie jest ten Uber, co to zapewnia ci zmniejszone obrażenia od danego typu broni.
Ja nie wiem. Uuu, dobra.
Więc na pewno nie jest to, bo bym widział wtedy znacznik.
Żegnaj MacGyverze. Co tam? Co ten kurwa, co ten snajper kombinuje tutaj w ogóle?
Nie wiem, nie umiem ci powiedzieć.
Co tu się kurwa w ogóle dzieje, no?
<laughs> Nie wiem, bo nie widzę jeszcze, bo zaraz zobaczę. A ty niedobry szpiegu.
Niedobry jestem, nie?
Dobra. Pewnie go ubiłem, ale pewnie był na Deadringerze, bo teraz 90% szpiegów ma Deadringera, więc nie ma co.
Jakie 90? Za każdy ma.
Masz, racja. No nie, 99, bo czasem się zdarzy taki, który używa zwykłego zegarka.
Oh yeah.
Ale to raczej wymierający gatunek.
Ale ja tam nie wiem, ja tam ogólnie... Ja myślałem, że pograć z pajem, ale kurwa nie, po prostu nie. Nie. Nie.
Aż tak bardzo nie tolerujesz grania z pajem?
Nie. Nie. Naprawdę to... Kurwa, jakieś ukrywanie się, dźganie ludzi w plecy, to jest kurwa nie dla mnie. Ja muszę, kurde, full YOLO, kurwa, napierdalać po prostu, kurwa, cały czas na łazarskim rejonie.
Pewnie dlatego mało grałeś komandosem w BFH jeszcze za dobrych czasów.
No i kurwa, znowu mi przycina.
Serio? Na chwilę cię provider nie trollował i teraz znowu cię troluje?
No, to jest kurwa. No kurwa, znowu mi przycina w pizdu. Serio, kurwa, przycina w pizdu. Ktoś myśli, że to...
Ale kawałek na gameplaya mamy fajnego.
Dobra, nie, dobra, nie, kurwa, to też jest porażka. Nie wiem, czy zmieniamy serwer, czy coś, bo kurwa przycina tak, że to jest kurwa masakra.
Ja w sumie jestem za.
No.
No co, kończymy to nagranie tutaj.
No to nagranie tutaj ukończymy. I szukam nowego.
Wrzucam jak... Myślę, że ten odcinek wrzucę jako na poniedziałek, ja u siebie. No wiesz, bo przez weekend nie będę miał czasu.
No. No będę musiał go edytować, bo tam kurwa trzeba wydać.